Cześć, ja jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze ciężarówki. Zapraszam. Powoli na amerykański rynek zbliża się piąta generacja kultowego modelu kultowego producenta. Freightliner Cascadia, której pierwsza generacja swoją premierę miała w dwa tysiące siódmym roku, ukaże się w nowej wersji jako piąta generacja. A jakie nowości wprowadza? System hamowania awaryjnego Active Brake Assist sześć, system monitorowania uwagi kierowcy Attentive Driver Protection czy asystent pasa ruchu Active Lane Assist to nie wszystkie nowości. System kamer Mirror Cam zapewniający nawet obraz w podczerwieni, większa efektywność, system hamowania Intelligent Braking Control System, przebudowana maska, nowości przy nadwoziu i podwoziu oraz zderzak Max Aero. Tym zaszczyci nas nowa generacja Cascadii. Wizualnie nie zmieniła się, poza bardziej zaawansowanymi technologicznie światłami. Produkcja rozpocznie się w połowie przyszłego roku i będzie miała miejsce w zakładach Daimlera w Stanach Zjednoczonych i w Meksyku. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was na dzisiejsze nowinki. Na razie.